Szkło, mniej plastiku. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie luźniejszy odcinek na temat trzech punktów, które warto zmienić w dwa tysiące dwudziestym roku. Ja co roku sobie robię takie must have, nie więcej niż cztery punkty, bo wiem, że potem im więcej tych pun-, <laughs> im więcej tych punktów, tym z reguły nie dotrzymuję słowa, dlatego zrobiłem trzy najważniejsze, które chciałbym wpleść w dwa tysiące dwudziestym roku. Dokładnie przeanalizowałem dwa tysiące dziewiętnasty, no i też poprzednie lata, bo trochę już w tym siedzę i stwierdziłem, że najlepszym efektem będzie po prostu zmiana nawyków żywieniowych, żadnych diet gotowych, żadnych rozpisek od dietetyków czy katorżniczych ograniczeń kalorii. Kolejna sprawa to będzie prawidłowe nawodnienie i ostatnia dbanie o kręgosłup, bo w dobie klikania zapewne teraz z osiemdziesiąt procent ogląda ten film na YouTubie poprzez smartfona i zobaczcie, jaką macie pozycję. I obstawiam, że po całym dniu takiego garbienia się krzyż trochę Was boli. W dwa tysiące dwudziestym roku warto zmienić nawyki żywieniowe, nie jakieś restrykcje. Po to właśnie stworzyłem cykl Lepsze wybory żywieniowe. Już były cztery, tutaj macie kartę, możecie sobie playlistę całą obejrzeć. Nie na wariackich papierach. Pamiętajcie, nie możecie być skrajnie lewo, ani skrajnie prawo. Tak jak kiedyś opisałem trzy systemy żywienia. Zasada jest prosta, tak jak opisałem system osiemdziesiąt do dwudziestu, osiemdziesiąt procent zdrowo, racjonalnie, dwadzieścia procent testujmy, eksperymentujmy z żywieniem, ale pamiętajmy, żadna skrajność nie jest dobra. Przykładowo sto procent szalonego jedzenia, czyli frytki, McDonaldy, chipsy, Nesquiki, żelki, tylko, tylko i wyłącznie mówię, są takie osoby, które się tak odżywiają. To jest katastrofa dla naszego układu pokarmowego. Pamiętajmy, że osiemdziesiąt procent nowotworów jelita grubego właśnie jest spowodowane tego typu odżywianiem. Po dziesięciu do piętnastu latach nagle ludzie się budzą, o matko, mam nowotwór. No masz nowotwór, bo sobie ciężko na niego zapracowałaś. Zapracowałeś, dlatego miejcie to na uwadze. Też, żeby nie było skrajności w drugą stronę. Mega zbilansowany, nic, totalnie nic, co jest przetworzone, co ma, co ma przykładowo syrop glukozowo-fruktozowy czy jakieś kwasy tłuszczowe trans. Już nie jemy tego, bo dostaniemy właśnie raka. No na tym to nie polega. Pamiętajcie, że tego typu zachowania mogą powodować zaburzenia odżywiania tak zwaną ortoreksję, czyli przesadne analizowanie, czy w danym składzie przykładowo nie ma grama kwasu tłuszczowego trans czy syropu glukozowo-fruktozowego. Pamiętajcie, wszystko i nic jest toksyczne, to dawka czyni, że dana substancja jest toksyczna, to są słowa Paracelsusa i one się świetnie wpisują w ten nurt racjonalnego odżywiania. Dlatego uśrednijmy sobie gdzieś to po środku i nie wpadajmy w żadne skrajności. Wszystko jest dla ludzi, nauczmy się tak odżywiać, aby przede wszystkim było luźno na żołądku, nie obżerajmy się po sam korek. Kolejna sprawa, pamiętajmy o prawidłowym nawodnieniu. Nawodnienie tak naprawdę to jest klucz wszystkiego, czy robimy masę, czy redukcję, czy po prostu dbamy o zdrowie, prawidłowe nawodnienie jest kluczowe po to, aby te procesy biochemiczne w naszym ciele były jak na najwyższym poziomie. I też pamiętajmy, nie tylko woda taka o, butelkowa, ale pamiętajcie, aby jeść warzywa, owoce. Tu macie infografikę, w której macie jasno pokazane, że woda znajduje się również w dużych ilościach w warzywach i owocach, dlatego też to wliczamy w bilans wodny spożywany w ciągu doby, kawy, czy nawet, dobra, od święta wypiłem, kole zero. To też wliczamy do naszego bilansu wodnego. Kawa, woda, yerba, to pamiętajmy, nawadnia. Przykładowo jeden procent odwodnienia u aktywnej osoby może powodować dziesięć procent pogorszenia wydolności fizycznej, więc zobaczcie, jakie to jest istotne dla naszego ciała. Dbajcie o nawodnienie i pamiętajcie, że bardzo często źle interpretujemy sygnały naszego ciała, czyli niekoniecznie często jesteśmy głodni, tylko przykładowo może nam się chcieć pić, bo jesteśmy delikatnie odwodnieni, więc zanim sięgniemy po jakąś bułkę czy coś niekoniecznie zdrowego do jedzenia, napijmy się wody, poczekajmy pięć do dziesięciu minut i jeżeli rzeczywiście jesteśmy głodni, efekt głodnego brzucha nie zginął, no to znaczy, że rzeczywiście jesteśmy naprawdę głodni, bo jest jeszcze coś takiego jak głód fizyczny i głód psychiczny. Dlatego też w kolejnych odcinkach będziemy to analizować i będę Wam chciał wytłumaczyć i iść troszkę w kierunku psychodietetyki, jak panować nad podjadaniem kompulsywnym, emocjonalnym i co ewentualnie może być tego przyczyną, jak pracować nad tym, jak poszerzać tą wiedzę na temat wpływu pożywienia na nasze ciało poprzez proste, banalne rzeczy i tak, na, no i tak naprawdę kluczem jest behawioryzm, czyli poznawanie na własnym przykładzie, jak dany produkt na nas wpływa. Bo często jest tak, że są alergie, nietolerancje, I z pozoru zdrowy produkt może akurat na Ciebie źle działać. Dlatego warto to jak najszybciej wyczaić i wprowadzić ewentualną korektę w naszym systemie żywieniowym, aby to samopoczucie było jak najbardziej pozytywne. No i teraz będę dbać o kręgosłup, to jest dla mnie kluczowe, bo ja, ja niestety bardzo dużo siedzę ze względu, że to jest moja praca i cały czas w tej komórce czy przy laptopie. No i pamiętajmy, że zgięcie sześćdziesięciu stopni naszego kręgosłupa powoduje, że obciążenie tutaj na karku może być nawet na poziomie dwudziestu dwóch kilogramów na punkt, czyli zobaczcie, jak to obciąża nasz cały krzyż, a tutaj jeżeli się zegniemy, to kompensacje i wada postawy może się <laughs> bardzo szybko pojawić. I potem zobaczcie, my się garbimy, siedzimy, a tak naprawdę postawę buduje się od samego koniuszka palca. Tak przykładowo, chodzi o całe ułożenie stóp. Jeżeli tam już dochodzi też do najróżniejszych zaburzeń, to się sypie cała nasza postawa. Biodro ucieka, łopatka idzie nie w takim stopniu na treningu jak trzeba, jeżeli nie mamy tych mięśni głębokich zadbanych, a takie garbienie się może powodować właśnie przykurczenie jednych mięśni, rozluźnienie drugich i na treningu zamiast pracować całą taśmą mięśniową, to powodujemy, że jakiś mięsień nadwyrężamy i robimy tak przez tydzień, dwa, po czym ten mięsień strzela i witaj kontuzjo. Dlatego głupie garbienie się i praca przy biurku to jest równia pochyła do najróżniejszych kontuzji, często z pozoru nieutożsamianych właśnie z tym, że mamy siedzący tryb pracy. Bóle kolan, kostek, bioder, to wszystko może być spowodowane siedzeniem. Podsumowując, zmiana nawyków żywieniowych nie skrajna, tylko optymalna. Prawidłowe nawodnienie, nie tylko woda, ale owoce i warzywa. Ostatnia sprawa, kontrolujmy ilość zgiętego karku i siedzenia, wzbogaćmy to o trening funkcjonalny, elementy jogi i trening taki stabilizujący i funkcjonalny. Najlepiej skonsultować to z fizjoterapeutą. I to by było na tyle. I to są trzy punkty najważniejsze w dwa tysiące dwudziestym roku, które warto wprowadzić. Tak jak jest zasada Pareto w ekonomii, też można to przełożyć na nasze zwykłe życie codzienne, że dwadzieścia procent zasobów generuje osiemdziesiąt procent sukcesów, czyli tu dwudziestoma procentami zasobów będzie zmiana nawyków żywieniowych, prawidłowe nawodnienie i dbanie o prawidłową, wyprostowaną postawę. Tyle ode mnie. Jeżeli Wam się podobał materiał, zostawcie łapkę i wysyłajcie do znajomych. Niech troszkę w tym swoim życiu coś pozmieniają, wyjdą z tej zabetonowanej strefy, gdzie jest im cieplutko i im się wydaje, że jest fajnie. A tak naprawdę trzeba się rozwijać całe życie i wtedy człowiek dopiero czuje, że żyje. Jak to się mówi, zanim umrzesz, upewnij się, że żyłaś, żyłeś. <laughs> Trzymajcie się.